No nareszcie. Mam nadzieję, że nie przyjechałem tu na próżno. Przepraszam, jest tu może jakaś stajnia? Nie mam gdzie konia zostawić.
Stajnia jest tamtą stronę.
Dziękuję. O wiele przyjemniejsze miejsce niż karczma w Kalos. Dzień dobry.
Witaj, młodzieńcze. Zapewne życzysz sobie rumu. Dzisiaj wyjątkowo jedna butelka za darmo.
Nie pogardzę, ale nie po to tu jestem.
Ach tak.
Przybywam w sprawie Mirtisa.
Jeśli chcesz, żeby poczytać ci książeczki, to zapytaj jakiegoś chłopa. <laughs> Musisz wiedzieć, że ludzie przestali wierzyć w takie bzdury już dziesięć lat temu.
Cholera.
Jednak nie wszyscy. Zostały ze dwie osoby, które w dalszym ciągu czytają te bajki.
Gdzie mogę ich znaleźć?
Jednym z nich był taki młodzieniec. Nazywał się Chris. Chris.
Chris?
Ta, wyprowadził się z tej wioski jakiś rok temu. Podobno zrobił sobie jakąś skromną chałupę i żyje.
No raczej nie. A ta druga osoba?
Zwie się Naja. Miejscowa łuczniczka. Zdobywa żarcie dla mieszkańców, dostarcza je tutaj. Dostaje za to dużo kasy i wydaje je na te książeczki. Amatorka.
Gdzie ona jest?
A tam se siedzi i je kurczaka.
Dziękuję.
Witam. Mogę się przysiąść?
Tak, oczywiście. Widzę w twoich oczach, że czegoś potrzebujesz i to szybko.
Tak, masz rację. A konkretnie pomocy. Twojej pomocy.
Niech zgadnę, chcesz tak jak inni, żeby upolować ci bażanta?
Jezu, sam potrafi sobie upolować ptaka. Jestem tu ze względu na Mirtisa.
Jasne, pożyczę ci książkę. Tam jest wszystko napisane.
Nie chcę żadnej książki. Mirtis jakimś cudem odzyskał część mocy i na nas poluje.
Nas czy ciebie?
Zabiłem przywódcę jego świata, a teraz się mści.
Chcesz mi powiedzieć, że oprócz tych zielonych kosmitów istnieją jeszcze inne światy?
Myślałem, że w to wszystko wierzysz.
No wierzę, tylko większość ludzi wyśmiewa się ze mnie z tego powodu.
Matko Boska, już myślałem.
Chodźmy do mnie do domu. Nie zamierzam tutaj o tym gadać.
Dziękuję ci.
Jeszcze nie ma za co. To tutaj.
Wybacz, nie przedstawiłem się. Jestem John.
A ja...
Naja, wiem. Barman mi powiedział.
Dobrze. To w takim razie powiedz, o co konkretnie chodzi.
Może najlepiej zacznę od początku.
To może usiądźmy.
No dobra. Czy czytałaś o kimś takim jak Neon?
Wyjątkowo nie, ale z tego, co zdążyłam się domyśleć, to jest przywódca planety Mirtisa.
Był. Zginął z mojej ręki dwa lata temu, a teraz Mirtis
Szykuję zemstę, mówiłeś.
wrobił mnie i mojego brata Billa o podpalenie domu w wiosce, przez co musieliśmy się stamtąd zmywać.
I z tego powodu do mnie przychodzisz?
Nie, posłuchaj do końca.
No.
Natrafiliśmy na dom, do którego przyjął nas niejaki Chris. Barman mi powiedział, że tu kiedyś mieszkał. Przyjaźniłaś się z nim?
Nawet nie. To mój brat.
Aha, rozumiem.
Co się stało?
Otóż Chris kazał nam się schować, bo coś tam zauważył. Dom zaczął się palić, a my obserwowaliśmy z ukrycia, jak Mirtis go...
Co?
Przykro mi. Też dawno temu jako dzieci straciliśmy jednego brata.
Nie mam do ciebie pretensji. Nawet dobrze, że mi to powiedziałeś.
Gdybyśmy wiedzieli, że to się stanie, to próbowalibyśmy go ratować.
Tylko mnie jeszcze zastanawia, gdzie jest Bill?
No właśnie w tej sprawie tu jestem. Mirtis coś mu zrobił, chyba jest zahipnotyzowany. Wiesz może, jak to można wyleczyć?
Tak. Znam przepis na roztwór zapobiegający hipnozie i amnezji, ale są dwa małe problemy.
Co?
Ten wywar jest dość trudny do zrobienia.
Walczyliśmy z demonem, który zabił ci brata. Na pewno dasz sobie radę. A drugi problem?
Trzeba go podać w śnie.
Kurno, jak my do jasnej cholery mamy podać Billowi miksturę we śnie?
Coś na pewno wykombinujesz, a ja biorę się za miksturę.
O, matka, czarno to widzę. I jeszcze to brązowe ziele.
Proszę bardzo. Nie wiem, po co ci tyle tego, ale zgaduję, że zamierzasz robić z tą Nają jakieś czary mary.
Nie, dowiedziała się, że jej brat nie żyje, więc robimy jakiś lek uspokajający.
Lekarstwo. Wreszcie coś normalnego.
Proszę sobie darować te głupie teksty.
A, tak. Przepraszam. Zapomniałem, że ty też niedawno straciłeś brata.
Co? Skąd pan wie?
Słyszałem waszą rozmowę tutaj. Współczuję ci.
Dziękuję, to ja może już pójdę.
Życz tej małej zdrowia.
Oczywiście, przekażę. Co tu się do jasnej cholery dzieje? Przecież w karczmie nie wspominałem o Bill... O nie.
Co jest?
Naja!
Matko, przestraszyłeś mnie.
Musisz szybko skończyć ten wywar.
Co się dzieje?
On tu jest! Cholera. Masz tu składniki, kończ ten wywar, szybko!
No i jesteśmy.
Dziwnie się czuję. To miejsce przyprawia mnie o dreszcze.
To jakaś mroczna aura. Bardziej mnie dziwi stan tego zamku.
Co ty masz na myśli?
Jak ostatnio tu byłem, to ten burdel był o wiele bardziej zniszczony.
Irtis nie umie się dobrze ukrywać.
Lecz co do strategii i ochrony nie mamy pewności.
Jak tam wejdziemy, to będziemy mieli przesrane.
Co nie zmienia faktu, że musimy tam wejść. Idziemy.
Czekaj!
Cicho bądź i chodź.
Ci idioci chcą zginąć.
No i widzisz, drogi braciszku, co narobiłeś?
Jasny gwint. Mam nadzieję, że John wie, co robi.
Hahaha, <laughs> ktoś z was chyba zapomniał zgasić ogniska.
Bill!
No proszę, nie próżnowałeś od ostatniego czasu. I jakie są tego efekty?
Nie próbuj mnie rozbrajać czymś takim, Mirtis. Przypominasz mi Neona.
Nie wymawiaj jego imienia. To samo mówiłem twojemu bratu, zanim go zniszczyłem.
Nie wiem, co zrobiłeś Billowi, ale wiem, że nadal żyje. Próbuję się uwolnić od ciebie. I że jeszcze go odzyskam.
Twój brat nie żyje, to nieuniknione. A skoro nie chcesz się z tym pogodzić, skrócę ci mękę.
Nie martw się, Bill. Będziesz wolny.
Głupiec.
Prawie gotowy.
Naprawdę myślisz, że wygrasz z własnym bratem? Znam wszystkie twoje ruchy.
Uważaj, bo zacznę mówić o Neonie.
O!
Może i Neon nie był dla ciebie wielkim przeciwnikiem, ale ja zabiję cię szybciej. Jakieś ostatnie słowa?
Neon był ścierwem.
Najpierw zabiję ciebie, a potem tą lalę.
Już wystarczy, że zabiłeś jej brata, Mirtis.
No dawaj, zrób to. Inaczej nie odzyskasz brata.
Dziękuję ci, Mirtis.
E?
Dzięki Neonowi nauczyłem się panować nad gniewem.
John?
Gotowe?